Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy i zapraszam Was na odcinek. Dzisiaj bierzemy sobie na tapet komiks Beneficio. Jest to pozycja, która została wydana przez Krzysztofa Gawronkiewicza oraz Michała Kalickiego. I oczywiście komiks został wydany przez nasze wydawnictwo polskie, czyli przez timof Comics. Jest to pozycja, którą nabyłem jakiś czas temu, przeczytałem i stwierdziłem, że będę chciał się z Wami nią oczywiście podzielić. Jeżeli chodzi o samą okładkę, ona jest bardzo minimalistyczna, co widać zresztą. Tak się prezentuje brzeg i tutaj mamy tył, który tak naprawdę jest tylko jednym opisem. Dobrze, może jakieś porównanie jeszcze na szybko. Tutaj mamy historie prawdopodobne, które są w takim bardziej standardowym formacie, więc widać, że ten komiks no, jest znacznie mniejszy, jeśli chodzi o, o, o ten format, prawda, o tą wielkość. I dobrze. O czym jest ten komiks? Tak naprawdę jest to komiks trudny do określenia. Jest to komiks dla na pewno dojrzałego czytelnika, uważam. Raz go czytając, tutaj ciężko będzie, myślę, zrozumieć całość tej historii, gdyż jest to tak naprawdę opowieść. Opowieść takie trochę, nie wiem, podejście może nostalgiczne, nawet czasami bym powiedział melancholijne, refleksyjne, filozoficzne. Jest to powieść dość trudna w odbiorze, ale zarazem ciekawa. Opowiada o podróży pewnej młodej kobiety, która wylatuje właśnie w miejsce, miejsce inne niż wszystkie, miejsce, do którego może część z nas chciałaby trafić, ale nie jest nam to dane. I mimo próby po przeczytania tego komiksu właśnie, aby dotrzeć do takiego miejsca, może to się stać niewykonalne. Dalsza część fabuły tak naprawdę prezentuje nam mniej więcej historię z życia takiego bardziej przyziemnego, gdyż akcja dzieje się w stolicy, w Warszawie. I postać, która tutaj jest tak na pierwszym planie, ona opowiada o tym, jak zamieszkuje w domu, w mieszkaniu, który jej babcia w latach siedemdziesiątych właśnie żyła, kiedy odeszła na emeryturę z pracy. No i jest pokazane to właśnie jej życie w tym bloku. Ona opisuje to wszystko, ten kontakt, który też tam się pojawia między innymi z przyrodą oraz fakt, że samo mieszkanie w tym właśnie bloku jest dla niej dużym atutem, gdyż ona, jako że jest, no, można by tutaj tak to rozumieć, podróżnikiem, chce się przygotować do kolejnego wyjazdu i tam po prostu ma blisko na lotnisko stamtąd. Więc jest to taki opis kolejnego po powrocie tak naprawdę przygotowania. No mówię, ten komiks jest nietypowy, ale no ja na swój sposób ciekawy. Nie jest to może jakieś wielkie wydarzenie, jeśli chodzi o tą pozycję. Mimo wszystko można znaleźć coś dla siebie. Także tak to po krótce mniej więcej się prezentuje. A jeśli chodzi o same rysunki, one są też takie w pewnym sensie minimalistyczne. Ja bym, takie odczucie moje tutaj jest, to jest inny styl, ale mimo wszystko jest też taka ta kreska surowa, tak jak wspominałem to w jednym z moich materiałów, gdzie recenzowałem komiks twórcy, który jest, który pod, pseu, pod pseudonimem Gipi, przepraszam tutaj za zakręcenie się, pod pseudonimem Gipi napisał powieść Ziemia moich synów. Bardzo ciekawy zresztą komiks. No i tutaj zajrzyjmy mniej więcej, jak to się prezentuje. Przede wszystkim pozycja ta dzieli się w pewnym sensie na dwa takie jakby etapy. Pierwszym jest to, że widzimy te odcienie takiej zieleni, khaki, zgnilizny takiej, a w późniejszym etapie komiksu jest zaprezentowane już czerń i biel, czyli ten czas, kiedy ona właśnie mieszka w tym domu w Warszawie. Także no mówię, kreska się prezentuje w taki sposób. Nie każdemu może pasować. Dla mnie ona jest w porządku. Jest taka właśnie inna, troszeczkę bardziej stonowana. I ja z czasem przekonałem się właśnie też i, i do bardziej oszczędnej, oszczędnych rysunków, jeśli chodzi o ich treść, o ich zawartość, prawda? Także myślę, że na pewno znalazłby się ktoś, komu by to przypadło do gustu. Jest to pozycja ciekawa do przeczytania na pewno. Nie jest jakaś, nie wiem, wyjątkowa, prawda, czy, czy że po prostu zamiecie nas pod dywan, tak mówiąc kolokwialnie, ale jest to przyjemne mimo wszystko dla oka, takie chwilowe odłączenie się od tych standardowych komiksów, które atakują nas, prawda, z każdej strony. Coś innego na pewno też od czasu do czasu nam się przyda, żeby móc zobaczyć. No i tutaj później właśnie wchodzimy w ten etap czerni i bieli. Tutaj już właśnie bardziej w stylu Gipiego to wszystko się prezentuje, także tak to mniej więcej wygląda, moi kochani.
No dobrze, to chyba tyle. Beneficio, Beneficio Krzysztofa Gawronkiewicza i Michała Kalickiego. No na pewno jest to pozycja wyjątkowa, gdyż przede wszystkim jest to polska pozycja, polski produkt. Jak wiecie, jak oglądacie moje kanały, w pewnym sensie ja gdzieś tam naprawdę lubię nasze rodzime produkcje, gdyż no, chciałbym, żeby one się bardziej mogły przebić na rynek, nawet też i zachodni, tak że my mamy bardzo dużo dostępnych tych zagranicznych produkcji, a polskie też potrafią być fajne, tak jak choćby nawet rewelacyjna w moim odczuciu pierwsza recenzja moja polska, czyli Terra Incognita od Kultury Gniewu. Dobrze, moi mili. To wszystko z mojej strony. Dziękuję, że chcieliście pobyć ze mną, obejrzeć ten odcinek na kanale. I pamiętajcie o tym, że jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, możecie to zrobić właśnie teraz. Napiszcie jakiś komentarz, ewentualnie zostawcie kciuka w górę, ewentualnie komuś udostępnijcie. Przypominam o Instagramie oraz o fanpage'u na Facebooku, gdzie wrzucam materiały oraz dzięki temu będziecie na bieżąco, kiedy pojawiają się jakieś filmy, czy to z recenzjami, czy jakieś z innymi, z inną treścią, które zamieszczam. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!